Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.
Nieśmiałość, ślady, abominacja. Zjawiła się tedy tak późno, ale bynajmniej nie po to, aby wraz z innymi ratować Lusię jeszcze ciepłą, jak przystało kobiecie, domownicy, a w dodatku pielęgniarce. Jako przestępczyni niezatwardziała, nieobyta fachowo ze zbrodnią, zatrzymała się w progu, nie mając odwagi dostąpić do swojej ofiary. Podobno później, gdy już przebiegła kobieta tyle podejrzeń rzuciła na innych obcych, zwłaszcza zaś na domownika, ogrodnika, wobec braku śladów wiodących poza willę, tak chytra, że gdy ślady kobiecych stóp już odnajdywano wzdłuż domu i w kierunku basenu, posyłała parokrotnie niewiasty po wodę do tego basenu dla poplątania śladów lub zadeptania ich nowymi. Nie znajdzie odwagi napić się zarazu tej tak potrzebnej wody, czując abominację do napoju, z którym w jej świadomości zmieszała się krew ofiary i dopiero w godzinę, uświadomiwszy sobie, że innych tem dziwić może, dokonała nad sobą wysiłku. Reszta przy droczeniu się drobiazgowem, niezwykłym u niewinnych, podsądnej sędziami i świadkami, składa się w podobny sposób, uzupełniający obrazy powyższe, rzeczywistość wymowną, o ile Gorgonowa jest winna. L. Belmont, adwokat i literat.
Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.